Optimus Prime.
Prime, make something of yourself. Oh yeah! Hell yeah! He's back! He's alive!
Siemano gracze Rise of Kingdoms, z tej strony Optimus i dzisiaj sobie porozmawiamy o paru kwestiach związanych nie tylko z War Frenzy, ale także od razu sobie poruszymy temat, który niestety ostatnio dość mocno wypłynął. Jest to związane z atakami hakerskimi na niektórych content kreatorów. Niestety, jakby tak powiedzieć, no przysporzyło to wielu problemów nie tylko graczom, którzy oczywiście zostali zaatakowani lub też tam skorzystali pewnie z linku, ale też po prostu gracze, którzy się sprzyjaźnili tam z content kreatorami, bo akurat dwóch zostało zaatakowanych, ale to zrzucimy sobie, jakby tak powiedzieć, na oddzielny temat, ponieważ musimy omówić w końcu War Frenzy. Nie będę ukrywał, War Frenzy jest bardzo ciekawym ostatnio tematem, ponieważ jeszcze z 2 tygodnie temu, kiedy pilotowałem jedno z kont na niskim CGD i było tam War Frenzy włączone i na przykład jeżeli zagrałeś tam parę godzin, no to potem jak na przykład nastąpiłeś godzinkę, dwie miałeś wolnego czasu, to War Frenzy ci schodziło, w sensie nie było tak, że ono stało w miejscu. A nie wiem, co Lilith zrobiło, albo może to naprawiło, bo w jakichkolwiek informacjach o War Frenzy, które tutaj macie, to jest akurat wycięte z tego konta, co dzisiaj akurat byłem na chwilę na nim i sobie tam to wyciąłem, bo też jakby tak powiedzieć tam trochę grałem. No to tu macie oficjalnie napisane, że jeśli całkowity czas szału wojennego twojej postaci osiągnie 16 godzin, to macie tryb odpoczynku 8 godzin. W trybie odpoczynku nie można atakować szału wojennego, oznacza, że nie można atakować, prowadzić zwiadu, ani inicjować mobilizacji przeciwko oddziałom lub budynkom innych zarządców. Nadal jednak można atakować barbarzyńców, zbierać zasoby i dołączyć do mobilizacji. Po wyjściu z trybu odpoczynku całkowity czas szału wojennego twojej postaci zostanie zresetowany. I to jest właśnie dziwne, bo mówię, 2 tygodnie temu, jak byłem na tym samym koncie, na tym samym KD, walczyliśmy, chyba to było Z5, już nie pamiętam dokładnie, ale chyba tak, i to War Frenzy się po prostu resetowało. Znaczy resetowało, po prostu schodził. To tyle, ile na przykład nie byłeś offline i War Frenzy ci zeszło, to po prostu one spadało. A byłem dokładnie, mówię, z 10 minut temu na tym koncie i to War Frenzy niestety stoi w miejscu. Czyli tak jak zostawił gracz je gdzieś koło 6 rano, tak ono dalej stoi. Czyli w tym momencie nie opłaca ci się zostawiać go na 14-15 godzinach, tylko musisz osiągnąć pułap 16 godzin, żeby wejść w tryb odpoczynku. Jest to totalnie słabe podejście Lilith do tego trybu. Jest malutka drama ostatnio na content kreatorach związana z tym, znaczy może nie drama, powiedzmy, że jest bardzo taki temat poruszony a propos War Frenzy, że powinno być to inaczej rozwiązane, no bo nie będę ukrywał, Chcesz pograć, grasz, masz w pewnym momencie wskakuje ci komunikat na 14-15 godzinach, a może nawet troszeczkę wcześniej, słuchaj, zaraz wchodzisz w tryb, że za dużo grasz, musisz wejść w tryb odpoczynku i to miało zapobiec pilotom, nie? No i w tym momencie to nie zapobiega pilotom, bo w tym momencie, jeżeli ty pograsz powiedzmy 7-8 godzin albo nawet 10, kolejne 6 godzin ci dogra pilot, to potem im szybciej to zrobisz, nie? No bo tak, <laughs> im szybciej osiągniesz 16 godzin, to tym szybciej wrócisz do walk po 8 godzinach, nie? To jest, nie wiem, to jest w ogóle, ja to będę miał na Pass 7, będę miał to pewnie na Kingslandzie, ale jeżeli tak to będzie wyglądać, to tak teraz można poukładać KVK, jeżeli chodzi o walki, kto kiedy ma logować, kto kiedy grać, żeby to się wymieniało, żeby królestwo było przez cały czas aktywne, że to jest mała bania i to nie leveluje w tym momencie w ogóle pilotów, nie? To w ogóle pilotów nam nie wyszczela w kosmos. To jeszcze, jak mi się zdaje, że nawet jeszcze wspomaga pilotów na ten moment. Dla mnie to jest pomoc pilotom. Mówię szczerze, nie wiem jak wy, ale dla mnie to War Frenzy jest taka typowa, typowa pomoc dla pilotów, nie? Wiem, że Czacki się tam bardzo na to żalił, wiem, że tam jeszcze paru innych youtuberów mówiło, że to jest w ogóle beznadzieja i ja się pod tym podpisuję, no bo nie ukrywajmy, słuchajcie, gramy w Rise of Kingdoms już jakiś czas i ja rozumiem, że chcą zniwelować pilotów, bo wiecie, że ja sam czasem pilotuję na jakiś tam kontakt, pomagam pograć i ja to robię ze względu dla fanu, a nie za to, żeby zebrać hajs, nie? A jest bardzo dużo pilotów i też bardzo dużo gości, którzy pobiera za to bardzo dobre pieniążki. I niestety niszczy gameplay i niszczy niestety open fielda, bo jak widzieliście po TCG, jak walczyłem tam ostatnio, zresztą odcinek też mieliście z Fatcatem, no to ja się czułem bardzo kijowo, nie? Bo ja byłem tam sobie pograć, a musiałem latać tak jak latali piloci, czyli po prostu pobili, pobili i uciekali. Pobili, pobili i uciekali, albo dotykali się i uciekali. Tak wyglądały całe walki, to nie była gra. To było po prostu tylko tak, że gdzieś tam w openie być, coś tam się posmyrać i po prostu iść dalej. No naprawdę to była tragedia. I dawno nie grałem tak kijowego. Myślałem, że wczoraj, jak pilotowałem w 16.06, wyglądało to średnio ze względu na bale i na to, ile tam oni walczą, ale fakt faktem 1 vs3 jeszcze przy War Frenzy, bo oni War Frenzy też mają, kiedy im wchodzi, to jest samobójstwo, nie? Zagranie 1 vs3 jeszcze na War Frenzy, nie? Bo tutaj nie ma, przez te 8 godzin większość graczy będzie chciało pocisnąć na początku, a potem przez te 8 godzin was nie ma, nie? Nie ma po prostu królestwa, czy chyba, że są osoby, które oczywiście tam się zalogowały, ale taki klasyczny bal, tam musi być bardzo mocny bal, żeby stawić czoła no trzem kampom, a tego nie ma. Dlatego ja się nie dziwię, że akurat tam 16.06, no na ten moment chyba, nie wiem, czy już zostało wypchane z Kingslandu, czy nie, ale prawdopodobnie tak się stało. No i ten War Frenzy to jest jedna z gorszych rzeczy, która w ostatnim czasie, jakby tak powiedzieć, tutaj się pojawiła. Mam nadzieję, że Lee to poprawi. Mam nadzieję, że War Frenzy powinien być jakoś inaczej zrobione. Zresztą ja kiedyś dawałem parę takich przykładów dla Lilith, żeby rozbili to na zony, że wtedy i wtedy gramy tyle, wtedy gramy to. No, niektórzy stwierdzili, że dobry pomysł, niektórzy, że nie. Nawet jak z Big Kane'em rozmawiałem, no to on stwierdził, że coś takiego Lilith nie zrobi, bo coś tam, coś tam, coś tam. Miał tam swoje argumenty, nie powiem, że nie miał dobre argumenty, no ale ja uważam, że no nie ma dobrego środka, a trzeba jakoś to wymyślić, żeby tych pilotów było mniej, bo jeżeli ktoś z was trochę gra i trochę siedzi na różnych kontach, albo też są ludzie, którzy oglądają i wiem, że pilotują za pieniążki, to naprawdę, słuchajcie, to jest taki strzał w plecy. Bo siedzicie i po prostu goście mają taki monopol w tym momencie na to, że no to można to jest monopol. Od jakiegoś czasu piloci mają monopol na to, nie? Naprawdę zarabiają dobre pieniążki. Jeżeli ma ktoś czas wolny, żeby pograć sobie, dorobić, albo nie wiem, po prostu lubi to i siedzi przez cały czas i gra, a jest taki dużo też przede wszystkim tutaj, no zwrócimy się do strony Azjatów, którzy pykają, no to jest monopol w tym momencie na to. Lilith nie zrobiła coś, co ogranicza, tylko mi się zdaje, że nawet przyspiesza zakup pilota przez niektórych welli. Takie jest moje zdanie. Co do ostatnich wydarzeń, jeśli chodzi o cheatowanie i ataki hakerskie, no to posługujemy się tutaj oczywiście The Kingdom Codex. Wczoraj po pierwszej w nocy, jeszcze jak gdzieś tam byłem online, no poszły pierwsze informacje. Najpierw mieliśmy na Content Creatorach informację, że dzieje się to, co się dzieje, związane z Rise of Kingdoms i graczami. Niestety jeden z naszych kolegów, Ploto, został zhakowany. Podesłał link do Chizgula, przepraszam, do Chizgula, do Wardady'ego. Wardady niestety ten website kliknął. No i tam, jak tutaj możecie poczytać, no wypłynęło parę rzeczy związanych z tym, że no chłopaki nie mogli w pewnym momencie w ogóle skorzystać. Nawet nie wiem, bo Wardady chyba nie mógł grać, bo streamem chyba, tak dobrze pamiętam, musiał wyłączyć. Ogólnie tu była taka króciutko tutaj, jak macie po angielsku napisane, wiem, że tutaj Rus rozmawiał przez Szaskim na Discordzie i w pewnym momencie usłyszał jakieś tam głosy, jakby tak powiedzieć, jakby podczas rozmowy ktoś się przełączył na maila Czaskiego i ktoś tam mówił, o to Rus, i po prostu było słychać akcent europejski, nie? I tak parę razy mieli podczas tej całej rozmowy, bo Rus pomagał po prostu tutaj Czackiemu jakby odzyskać konto. No, powiem tak, to jest masakra to, co tu się podziało, że jeden content creator jest, no nie wiem, czy Ploto o tym wie, może już teraz wie, że został zhakowany, ale to jest masakra, że ktoś tam podesłał. Ploto się z Czaskim bardzo dobrze znają, Czyzgul to samo. Zresztą wiem, że Ploto, z konta Ploto zostało też to wysłane do Cortexa i też do innych tam przyjaciół Ploto, którzy tam są. No i zaczęła się gruba jazda, bo nie wiem, czy Czacki odzyskał swoje pierwsze konto, czy musiał założyć drugie na Discordzie. Wiem, że już wrócił do content kreatorów, ale nie wiem, jak wyglądało, nie wiem, jak tam wygląda z jego pierwszym kontem. Musiał chyba wszystko pozmieniać, musiał na pewno przeskanować kompa, bo przez wejście tego linka i tam pobranie, no bo wiecie, no jak komuś ufacie, a gracie ze sobą parę lat, a nie wiedział, że to nie był Ploto, tym bardziej, że z jego oficjalnego Discorda napisali, no to wiecie, no spadł w pułapkę niestety hakerów. Ogólnie powiem tylko tyle, że nigdy nie klikajcie w jakiekolwiek linki, nawet jeżeli ja bym wam wysyłał albo ktoś z waszych znajomych, nie wysyłajcie, dopóki się nie upewnicie, nie wiem, przez komunikator głosowy albo na Messengerze macie, są jakiś kontakt inny niż Discord, że wy to wy, bo ja znam takie przypadki z Discordu, gdzie znajomy chciał kupić kiedyś konto za $350, to było parę lat temu, super cena, gość wychwalał, gdzieś go tam znalazł, gość się podszywał pod nick Kede, na telefonie ten Kede wyglądał idealnie, to sam profil, wszystko to samo, na telefonie jak sprawdzacie, ale kiedy się zalogowałeś na PC-ta, to można było zobaczyć, że to E jest inne E. Na telefonie nie było widać tego, po prostu czcionki nie wykrywało. Na komputerze już ta czcionka była inna, więc automatycznie niestety zrobiło się tak, że można było łatwo znaleźć, że to jest jednak scam. Niestety kolega już kasę przelał, no i kasy nie odzyskał. Gość po prostu go zeskamował. Takie rzeczy też się dzieją na Discordach, więc niestety tutaj musicie naprawdę mieć na to baczenie. Nie wiem, jak tam Ploto, czy odzyska też to swoje pierwsze konto, jak tam u niego, czy on w ogóle gra, bo ostatnio chyba był bardzo mało aktywny. Akurat ja z nim tam kontaktu nigdy nie miałem jakiegoś dobrego, bardziej tam czasem Czackim kiedyś popisałem. Ale fakt faktem, no kurde, jest słabo, nie? Jest słabo, że zaatakowali, no wybrali jeszcze taki moment, kiedy wiecie, kiedy były Kingsland, gdzie Czacki walczył w Kingslandzie. Mówię mamy, <laughs> bo też tam siedziałem i pilotowałem, ale fakt faktem, jest to słabe wszystko. Więc uważajcie na siebie, bo te ataki niestety w ostatnim czasie są coraz częstsze. Ja osobiście sam gdzieś 2 albo 3 tygodnie temu próbowali mi zhakować konto na PlayStation 5. Musiałem pozmieniać hasła i kody zabezpieczające, bo odpięli mi, o dziwo, da się odpiąć. Tak samo Steama odpięli, Steam Guarda. Więc ja wszystko musiałem poskanować, akurat Steama i Sony. To, co było na starym mailu właśnie z wirtualnej Polski, po prostu próbowali mi zhakować. Udało się to odzyskać ze Steamem, było dłużej, bo 3 dni musiałem weryfikować swoją tożsamość oczywiście. A prosili pierwszy gift key, który miałem, zdjęcie, które miałem na Counter Strike'u parę lat temu, 1.6 jeszcze. Nie wiem, gdzie <laughs> to zapakowanie, pewnie gdzieś na strychu. Nie mogę tego znaleźć, ale wysłałem im akurat screeny z Path of Exile i tam z Lost Arka, jak kupowałem kiedyś na Steamie. Więc to mnie uratowało, że odzyskałem swoje konto, ale też wszystko pozmieniałem, maile i tak dalej, pozmieniałem zabezpieczenia, bo niestety coraz częściej nasze dane wypływają i wypływają w ofen. Miałem już taką sytuację, że też przy koncie z Rise of Kingdoms dostałem komunikat, że baza danych z tego maila, a to była chyba Interia, też została, też jakby wyciek hasł e-maili wyszedł w obieg, więc też oni teraz po kolei sobie lecą i atakują. Nie wiem, czy ci ludzie, którzy zaatakowali akurat Ploto i po części WarDaddy'ego, czy oni dalej gdzieś tam nie atakują poprzez inne maile ludzi, którzy też znali Ploto i wkliknęli, bo pewnie to nie są tylko tam dwie, trzy osoby, tylko więcej. Więc naprawdę uważajcie na siebie, bo no dzieją się takie rzeczy, jak się dzieją. Więc nie wygląda to dobrze. No i co? Tyle. Tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że będziemy przez cały czas w kontakcie, będziemy rozwijać. Mamy tam parę planów. Jak widzieliście, moja Z5 nie wypaliła, ziemia nie przyszła, więc dlatego mieliście live'a z innego KVK. A moje kolejne walki to Pass 7 1 stycznia i 4 stycznia Kingsland. Mam nadzieję, że tam się będzie coś działo, bo na Pass 7 ponoć 18-18 ma łaskawie przyjść powalczyć. Więc jeżeli przyjdą, no to zobaczymy, w jakim miejscu też jest to królestwo, do którego teraz migrowałem. Mam nadzieję, że w dobrym miejscu, sądząc po arkach Ozyrysa. I w jakim miejscu będziemy, jeżeli chodzi o Pass 7 i Kingsland. Więc na live czekajcie, będziemy się widzieć po nowym roku. A życzenia świąteczne jeszcze będzie czas na to. <laughs> Trzymajcie się, hej.